Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Czareś, no chodź, Czaruś. Kić, kić. No co ty? Coś Czaruś nie w humorze chyba. Czekajcie, czy tu te drzwi lekko chyba? No nie wiem, kurczę, muszę je zobaczyć, bo to jest lipa. Kurczę, słabo, słabo. Dobrze. Kurki wyjazd. Mimo że późno je otwieram, to i tak nie mają tutaj gorąco. Także mega, super. Wychodzą. Wychodzą, wychodzą. Muszę im dosypać jedzonka. No wychodźcie. No i ładnie zawsze przewiew mają te kurki, więc super. Seramy już na wybiegu, wczoraj je zamykałem. Małe są małe. Stare, małe, młode. No i teraz kurki. Kurki, kurki, chodźcie. Chodźcie, chodźcie. Silki wyszły. Kogucik też już wychodzi, pięknie, patrzcie. Jestem ciekaw, kiedy zacznie piać. Chodzi sobie, dumny. Je trawkę. Dobrze. Zobaczymy, co tu się dzieje. No co wy, kurczaczki, wyłaźcie. Co wy? Wyłazimy. To są jajeczka, kurcze. Tu jest gniazdo. Jajeczka. Odłożymy sobie jajeczka. Przełożymy słomę. O. No co ty? A ty co taka mokra tutaj na łebku, co? No chodź, chodź. No chodź, masz tam gniazdo. <laughs> No dobrze. Dzisiaj będę musiał sprzątnąć tutaj silką, bo już też nie mają za czysto. Są kochiny ładne. Lokowane, a tam chyba jeden w ogóle nie wiem, co to jest. Może ten jeden to Brahma. Bo nie jest lokowany. No, w sumie. Patrzcie, ten, o. Ten. Czekajcie, o ten pierwszy tutaj. Ten, o. To jest chyba Brahma, wydaje mi się, kurczę. No to dobrze, bardzo dobrze. No. Dzisiaj jadę do tego wulkanizatora <laughs> jak biegną razem. Do tego wulkanizatora zawieźć tą oponę. Bo wczoraj już było i tak za późno. I no wiecie, gdzie miałem zawieźć, jak już nikt nie pracował. A dzisiaj sobie zawiozę i super będzie. No dobra. Także widzimy się za chwilkę. No dobrze, moi drodzy, pogoda jest jaka jest, jak widzicie. Pochmurno, deszczowo, bym powiedział, taka kurczę jesienna pogoda, nienawidzę takich.
Dajcie znać, czy wy takie lubicie, bo wiem, że są różne osoby, niektórzy wolą tak, niektórzy tak. Ja osobiście jestem fanem ciepła i nie takiej zimnoty, nie lubię. No dobrze, moi drodzy, udało mi się te drzwi naprawić bez konieczności ich zdejmowania. Patrzcie, jest wszystko ok. A co zrobiłem? Wziąłem młotek duży i kawałek drewna takiego grubszego i wbiłem tą po prostu kostkę, dobiłem. Ta tutaj, która haczyła, o ta haczyła i ją po prostu dobiłem i jest wszystko ok. Dobrze. A i przepraszam. No i tak, kurki jeszcze jajek nie będziemy zbierać, bo jeszcze nie wiadomo czy na pewno jakaś jeszcze niesie. Tylko kurczę, patrzcie, już tak ciemno jest, że przydałoby się to oświetlenie już od tej 18. Chociaż nie, no to tak od dnia dzisiaj akurat. Ale niech dzisiaj będą miały trochę tego światełka. Zaraz dosypię im jedzonko, a zobaczymy, jak ten kogucik silki się trzyma. Ile jest kurczaczków? 6 wszystkie. No jeden gdzieś zaginął, no ale to nie wiadomo gdzie. Co kurczaczki, co? No kogucik silki sobie chodzi, kurki też tam, tam, tam. A te małe chyba weszły, w sumie się nie dziwię. Tak zimno. Seramy też chyba w środku. No. No są tutaj, są. Zobaczymy, czy Silka zniosła dzisiaj jajeczko. Zniosła, pięknie. Dobra. Im też tutaj zapalimy światło, bo powiem wam, że nie lubię, jak tak jest tak szaro i chcę też kurkom zapewnić fajną atmosferę. Okej. Właśnie dzisiaj dostałem maila, że jutro powinny być części do kłada. Ja też zawiozłem koło do wulkanizatora. Też ma dać mi znać. Czekajcie, coś mi tu wpadło. Ma dać mi znać, kiedy to będzie w stanie naprawić. No dobrze, moi drodzy, ja daję im jeść i widzimy się za chwileczkę. No dobrze, moi drodzy, więc taka pogoda deszczowa, więc ja oczywiście wyłączam podlewanie. O, na off. Powinno się wyłączyć. Jeszcze off clear zrobimy tutaj. Chyba wszystko się wyłączyło, co? Lekko kropi, taka mówię, taka pogoda, ach, niefajna. No, a ja, moi drodzy, czekajcie, zamknę tu drzwi, bo zimno leci. Masakra. Co laki? Co laki? No. A ja, moi drodzy, mam kamerę. Kamerę APMan. Ten już się bawi tam. To nie wolno, laki. Kamerę APMan od Od takiego, no powiedzmy, znajomego. Od znajomego i jest to kamera firmy, tak jak mówię, APMan. Nie wiem, czy dobrze to wypowiadam. Jest to kamera rejestrująca zwierzęta. Nadaje się w nocy, w dzień i tak dalej. Także co, Laki, co ty robisz? Co ty robisz? Także idę właśnie ją zaczepić. Można ją zaczepić do drzewa, jak widzicie, ma fajne ukształtowanie takie, wiecie, że do drzewa można fajnie to przyczepić. I gdzie to przyczepię? Przyczepię to nad rzeką. Ale przed tym chyba możemy sobie zebrać jajka, tak mi się wydaje. Albo dobra, idziemy najpierw ją zawiesić, zobaczymy, wybierzemy fajne miejsce i później zbierzemy sobie jajka. Także działamy, nie Lakuś? Nie Lakuś? Nie Lakuś? Nie? Dobra, <laughs> także lecimy nad rzekę. No, więc jak widzicie, pogoda taka, kurczę, niefajna. Tam są gęsi, patrzcie w ogóle, jaki te tuje już porosły. Przecież one są, nawet bym powiedział, że 2,5 razy takie jak ten płot. No, w tym miejscu to prawie 3 już razy. No. Także nieźle. No, a tam są gęsiny, jak widzicie, o, ta brzuska duża i tak dalej. Także tam są gęsiny. Tu jest rzeka, jak widzicie. Znaczy nie tutaj, tu jest Niluś, tylko tam zaraz jest rzeka, zaraz wam pokażę. No i tak, ja mam tu plan. Tu jest taki las i tak, tam jest właśnie most S5 i w sumie tu jest pole gospodarza, jak widzicie. Pole gospodarza, tam jest farma, czekajcie. Tam jest odchowalnik, o, tam jest ta brama dalej i tam jest szopka gdzieś. Także tak to wygląda. No i tak, jak pamiętacie wtedy lis, wiecie, gdzie ja zobaczyłem ciało tej brahmy, mojej kurki? Tutaj było gdzieś, nie, inaczej, czekajcie, żebym was nie skłamał. Najpierw było tam, na tej górce, a przyszedłem po godzinie i już było tutaj. Także on musiał sobie, wiecie, uciekł, zapewne jak mnie usłyszał. I normalnie później znowu przyszedł, po to już rano tego nie było. No gdybym miał taką kamerkę wtedy, no to wiadomo, żebym postawił gdzieś tą kamerkę. No ale nie miałem, więc już nie gadam. I tak. O, kaczuszka jakaś, kaczuszki. Jak widzicie. O. Oj, oj. No trochę tych kaczuszek było. Jak widać. Na rzekę nie chcę, może innym razem, bo coś może też ciekawego, wiecie, przy rzece być i tak dalej. Ale mówię, innym razem. I tak, kurczę, nie wiem. Właśnie, czy... Myślę, że dam tą kamerkę tak, bo jak coś przychodzi, to przychodzi na pewno codziennie. Znaczy codziennie, no może nie codziennie. Tu też wiem, że są te bobry.
I kurczę, mam dylemat, gdzie tą kamerkę dać. Chyba dam tutaj, wiecie, na tym drzewie. Na tym, o, tutaj, czekajcie, parasolem wam pokażę, pod tym. Parasol mam, bo trochę kropi, no ale... O, parasol już za... Tutaj, o, tutaj tak jakoś, może niżej trochę, co, bo kurczę, nie wiadomo, czy ujmie takie, załóżmy lisa takiego. No, także niżej dam. No i co, biorę się za montowanie. Także myślę, że taka wysokość będzie ok. To jest generalnie, tutaj jest trochę wyżej, ale tak jak jest, no to pokażę wam, na jakim poziomie jest ta kamerka. Na poziomie mojego kolana mniej więcej. Także myślę, że fajnie. Ona złapie też dół i złapie tak do pasa. Coś takiego myślę. No, także czekajcie, uruchomimy ją tylko. No i teraz tak to wygląda. Czekajcie. No fajnie, fajnie. Trzyma się, trzyma się całkiem fajnie. I teraz tak, tutaj musimy tak zrobić. O, otwieramy ją. I robimy najpierw na test. Czekajcie, na test czy... No dobrze, 2 godziny 30 minut mamy do nagrania. No i robimy start. O, no i już. Patrzcie, pika nam. Pika, Pikachu. Okej. I powinna już działać normalnie. Także ona już niech sobie tutaj siedzi ładnie. Patrzcie. No i tak, ja biorę parasol mój piękny <laughs> i spadam. Generalnie co? Raczej nic mi tej kamerki nie ukradnie. Mówię o zwierzęciu jakimś. No zobaczymy. O, patrzcie, ile tam kaczuszek. Niluś, idziemy, idziemy, chodź. Chodź, idziemy. Albo dobra, jeszcze do gęsi idziemy zobaczyć, nie? Chodź, do gęsi idziemy. No dobrze, już wchodzimy do gęsinek. Muszę od razu tutaj zamknąć. Parasol na dół. I zamykam. Dobra. O, no i lecimy do gęsinek, zobaczyć co tam, jak tam u nich. No co u gęsi, co u gęsi? Nic w sumie. Poza tym, że woda nie jest ciekawa, nie jest za czysta, o tak. Gęsi sobie chodzą, kaczuchy również sobie pływają. I tak to właśnie wygląda. Jedzenie widzę, że mają resztkę, także muszę im donieść jutro rana. Rana. Jutro z rana, o tak miało być. Co gęsiny, się boicie? Nie bójcie się, nie bójcie się. <laughs> Aż musiała, no patrzcie, no ta woda jest zielona po prostu. No ale no tak to jest, kurczę, wiecie, no ja wiem, wypisaliście, ja też to dokładnie wiem, tylko wiecie, ja wiem, że jest lato, nie ma deszczy. O, jedzą, widzicie, jedzą. Jest lato, nie ma deszczy i tak dalej. W ogóle dajcie mi znać, czy te moje kaczki będą, kiedy będą nieść jajka.
Bo ja tak się nie znam, wiecie, na tych kaczuszkach i tak dalej. Dlatego jakbyście mogli mi powiedzieć. No patrzcie, tutaj to już się masakra dzieje. Kalosze wziąłem, no bo... A tutaj jak głęboko jest? No tak w sumie mogę być w kaloszach. No. No jestem w kaloszach generalnie. No. No i tak, ja się zastanawiam właśnie, czy będą teraz na jesień jakoś nosiły, czy nie. To się zastanawiam, o tym się tak myślę. Czy na wiosnę. Także dajcie proszę znać. A ja szukam Nilusia i lecimy do góry. Niluś! Idziemy. Nie gąski wy. Dobra, lecimy do góry. Kociaki się bawią, gonią, a my musimy pozbierać jajeczka. Więc zostawiam parasol. O, no i już nie obciera. Pięknie. Naprawdę super. Kalosze całe mokre. No ale po to są, nie? Kurde, wziąłem te wszystkie 30, a w 30 mi się fajnie naprawdę zbiera. Te jajeczka. No co? Trochę mokro w kurniku, nie? Jak takie mokre wracacie. Chociaż takie mokre nie jesteście, no ale zawsze trochę. Ach. Dobrze. Zobaczymy, ile tych jajek dzisiaj będzie. Tutaj jest całkiem sporo. 8 jajeczek. O, super. Pięknie. Tutaj są 4. Też super. 10 jajek. I 2 jajeczka. Co kogucik? Co kogucik? Tutaj są 3 jajeczka. Okej. Tu 4. Super. Dobra. Tutaj jest 5, także mamy 20, tak? Już 20. 20. I teraz 1. Tutaj mamy jeszcze tak 4, 24. A ty kurka? Co? Co kurka? Jesteś nerwowa czy nie? Czy dasz sobie wziąć jajeczka? No tak nie za bardzo. No ale dobra, musisz dać, nie? No także jak widzicie, no nie. 27 jajek, super. Bardzo dobrze. 27 jajek, kurki jedzą, szykują się do spania. Patrzcie. Ta tutaj zaraz zapewne skoczy sobie. O, ta może na górny szczebel. Widzi, że jest miejsce, to mówię, nie no, skorzystam. Czy nie?
No co, kurka? Tak. Tak myślałem. No dobra. Kurki też zawsze coś wygrzebią. W tym tutaj wiecie, jak tutaj mają tą ściółkę całą, słomę, to zawsze coś sobie wygrzebią, także tu jest fajnie, wszystko tak naturalnie, super i tak dalej. Jeszcze pasza by się przydała mega naturalna. No ale co zrobić, jak nie ma się własnych jeszcze warunków do tego robienia. Także na razie muszę korzystać z takiej, jakiej korzystam. Być może w przyszłym roku coś wykombinuję. Co myślicie? Dajcie znać w komentarzu. No dobrze, moi drodzy, pada, pada i jeszcze raz pada, jak widzicie. No, chyba dobrze już po żniwach. Dajcie znać, czy to dobrze dla gospodarzy, czy nie dobrze. Wydaje mi się, że dobrze, ale nie wiem. Co jakiś? Co jakiś? Dobra, jajeczka mamy pozbierane, lubię się tak patrzeć na koty. Zamykamy im wejście. Przewiew mają, super, wszystko. Światełko, o, Lucky. Czy ty chcesz na pewno tutaj iść? Do kurek? Chcesz? Patrzcie na kurę. <laughs> Się przestraszył. Się przestraszył, patrzcie. A co tu? A czarek się otrzepał. Spadła nagle na mnie woda, mówię, co to jest? O, patrzcie. Reakcja kurek. Poszedł już, poszedł już, boi się. No, a Czarulo przyszedł mokry. Pewnie zaraz się gdzieś położy. No co ma robić w taką pogodę? No, a ja biorę moją piękną parasolkę. Czekajcie. O, super. I idziemy do... Czekajcie, zapalę światełko, bo czemu nie? I idziemy zobaczyć do kurek ozdobnych. Trzeba przecież zamknąć kurki. Już niby nie trzeba... O, a co tam myszka była? Jak coś, to wam replaya zrobię. Ale wydaje mi się, że kurczy była. No, a nic nie szkodzi. No, kogucik, kurka, małe i tamte małe w gnieździe. To niedobrze, że one tak w gnieździe są, no ale co zrobić? No już, już byłaście, byłaście, byłaście. Gniazdo to nie jest dla was. Wezmę jajka i po prostu o, złożę te gniazdo i tyle. Żeby nie wchodziły. Żeby się oduczyły. Dobrze, tu jajeczka dajemy. A seramy, zobaczmy jak seramy. Proszę. Rodzinka w komplecie. Ten czarny to chyba kogut będzie, a ta złota, czy jak to tam, to będzie raczej kurka. Zobaczymy, ile jest jajek w tym gnieździe. No, są trzy. Patrzcie, trzy jajeczka.
Trzy jajeczka są, no. No to ładnie, ładnie. Bardzo ładnie. Powinny być zalężone, nie? Raczej. Odstawimy sobie tutaj. I tam jest... O, tam jest czwarte. Także tyle jajeczek. W sumie ta serama teraz taki większy, mam wrażenie, że... No nie, no większy nie. Silka takie, no Silka w sumie takie nosiła, dobra, nieważne. <laughs> Chciałem do czegoś się doczepić. No dobra, moi drodzy, także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie, łapka w górę, miły komentarz, subskrypcja kanału. A my widzimy się już w kolejnym odcinku. Do następnego, siemaneczko.